Czy twój pies staje się coraz bardziej apatyczny, tyje mimo braku zmian w diecie, a jego sierść traci blask? Może to być niedoczynność tarczycy, choroba, która dotyka coraz więcej czworonogów. Choć może wydawać się trudna do zdiagnozowania, wczesne rozpoznanie i odpowiednie leczenie oraz żywienie pozwala Twojemu psu wrócić do formy. Nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. W dzisiejszym odcinku odpowiem, jak rozpoznać objawy, jakie są przyczyny tej dolegliwości i jak pomóc swojemu pupilowi wrócić do zdrowia. Jeśli chcesz poznać więcej praktycznych wskazówek dotyczących zdrowia i żywienia Twojego psa, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu nie przegapisz ważnych informacji, które mogą pomóc w dbaniu o Twojego pupila. Kliknij dzwoneczek, by być na bieżąco z moimi filmami. Czym jest niedoczynność tarczycy u psa? Niedoczynność tarczycy u psa to schorzenie, które polega na niedostatecznej produkcji hormonów tarczycy, zwłaszcza tyroksyny T4 i trójjodotyroniny T3. Tarczyca to gruczoł wydzielania wewnętrznego, który znajduje się w przedniej części szyi, tuż pod krtanią. Choć jego rozmiary są niewielkie, rola, jaką odgrywa w organizmach psów, jest niezwykle ważna. Niedoczynność tarczycy oznacza, że gruczoł tarczycy nie produkuje wystarczającej ilości hormonów, które są kluczowe do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Hormony te regulują szereg istotnych procesów metabolicznych, w tym przemianę materii, temperaturę ciała, pracę serca, a także wpływają na kondycję skóry, sierści oraz układ nerwowy. Niedobór tych hormonów prowadzi do spowolnienia wielu funkcji organizmu psa, co z czasem może prowadzić do rozwoju różnych problemów zdrowotnych. Rola tarczycy w organizmie psa. Tarczyca jest odpowiedzialna za produkcję hormonów, które kontrolują tempo metabolizmu. Hormon tyroksyna T4 przekształca się w trójjodotyroninę T3 w różnych częściach organizmu, a T3 jest tym, który właściwie reguluje aktywność komórek, wpływając na produkcję energii i jej wykorzystanie. To sprawia, że hormony tarczycy mają wpływ na niemal każdy proces życiowy psa, od regulacji temperatury ciała po wsparcie układu sercowo-naczyniowego. Dzięki tym hormonom komórki organizmu psa utrzymują odpowiednią aktywność metaboliczną, co pozwala na prawidłowy rozwój i utrzymanie zdrowia. Gdy tarczyca przestaje działać prawidłowo, spada produkcja hormonów, co prowadzi do obniżenia tempa procesów metabolicznych. Z czasem pojawiają się skutki tej spowolnionej gospodarki organizmu, w tym zmiany w wyglądzie sierści, wzrost masy ciała czy problemy z układem pokarmowym. Objawy chorej tarczycy u psa. Niedoczynność tarczycy u psa to choroba, która może rozwijać się powoli i niezauważalnie. Dlatego tak ważne jest, by opiekunowie zwracali uwagę na subtelne zmiany w zachowaniu i wyglądzie swojego pupila. Zmiany w zachowaniu psa. Psy z niedoczynnością tarczycy stają się bardziej apatyczne i ospałe. Mogą wykazywać mniejsze zainteresowanie zabawą, spacerami i kontaktami z opiekunem. Często także stają się bardziej wycofane, mniej reagują na komendy i zmieniają swoje codzienne nawyki. Problemy ze skórą i sierścią.
Niedobór hormonów tarczycy prowadzi do nadmiernego wypadania sierści, zwłaszcza w okolicach karku i ogona. Sierść staje się matowa, a skóra sucha i łuszcząca. Ponadto psy z niedoczynnością tarczycy są bardziej podatne na infekcje skórne, zwiększenie masy ciała i zmniejszona aktywność. Jednym z charakterystycznych objawów jest nieuzasadniony przyrost masy ciała, często wręcz otyłość, mimo braku zmian w diecie. Pies staje się mniej aktywny, a jego codzienne spacery są krótsze i mniej intensywne. Mimo starań pies nie jest w stanie oschudnąć, co często budzi niepokój. Przyczyny niedoczynności tarczycy u psów. Czynniki genetyczne odgrywają istotną rolę w rozwoju tej choroby, zwłaszcza u niektórych ras. Rasy takie jak labradory, dobermany czy cocker spaniele są bardziej podatne na niedoczynność tarczycy. Predyspozycje te związane są z dziedzicznymi wadami w budowie lub funkcjonowaniu tarczycy, które zwiększają ryzyko rozwoju choroby w późniejszym wieku. Choroby autoimmunologiczne to kolejna częsta przyczyna niedoczynności tarczycy u psów. Inne potencjalne przyczyny to uszkodzenia tarczycy spowodowane urazami, infekcjami czy leczeniem niektórymi lekami. Czasami choroba może wynikać z nieprawidłowego funkcjonowania innych gruczołów hormonalnych, takich jak przysadka mózgowa, która reguluje pracę tarczycy. Również zmiany nowotworowe lub guzki na tarczycy mogą prowadzić do jej niedoczynności. Jak wygląda leczenie niedoczynności tarczycy u psa? Leczenie tej choroby to głównie lek na tarczycę dla psa w formie syntetycznej tyroksyny T4, która zastępuje brakujące hormony. Lek podaje się w formie tabletek, a dawka jest dostosowywana przez lekarza weterynarii w zależności od wyników badań krwi. Regularne monitorowanie terapii jest kluczowe, aby upewnić się, że poziom hormonów jest odpowiedni. Zwykle poprawa jest widoczna po kilku tygodniach, a pełne efekty leczenia po kilku miesiącach. Jaką dietę stosować u psa z niedoczynnością tarczycy? W leczeniu niedoczynności tarczycy u psa dieta odgrywa bardzo ważną rolę. Odpowiednio zbilansowane pożywienie wspomaga skuteczność terapii hormonalnej i pomaga utrzymać psa w dobrej kondycji. Najlepszym rozwiązaniem dla psów z niedoczynnością tarczycy są diety domowe, takie jak barf lub gotowane posiłki, ponieważ pozwalają one na precyzyjne dopasowanie składników odżywczych, w tym poziomu jodu, który ma kluczowe znaczenie w funkcjonowaniu tarczycy. W opisie zostawiam Wam link do filmów, na których szczegółowo odpowiadam o tych dietach. Dieta dla psa z niedoczynnością tarczycy powinna być dobrze zbilansowana pod kątem białka, tłuszczów, witamin oraz minerałów z uwzględnieniem odpowiedniej ilości jodu. Nadmiar tego pierwiastka może bowiem negatywnie wpływać na tarczycę, a zbyt niski poziom prowadzi do nasilenia objawów choroby. Dodatkowo dieta powinna wspomagać metabolizm i zapobiegać nadmiernemu przyrostowi masy ciała, co jest częstym problemem u psów z niedoczynnością tarczycy. Zbilansowane posiłki bogate w wysokiej jakości białko, zdrowe tłuszcze, a jednocześnie wspomagające przy niedoczynności tarczycy węglowodany mogą pomóc w utrzymaniu prawidłowej masy ciała i zapewnieniu psu odpowiedniej energii do codziennych aktywności. Z mojej strony to wszystko na dziś. Dziękuję Ci za oglądanie. Zostaw like, subskrypcję albo komentarz, bo to dla mnie znak, że treści, które tworzę, są dla Ciebie ciekawe i przydatne. Do zobaczenia za tydzień w środę.